Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mae i zapraszam Was na Powróże, czyli takie moje małe miejsce w sieci przepełnione magią i niezwykłościami. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami, do Was, co nieco o miłości, oczywiście w kontekście tarota. Ja już ten filmik nagrałam w okolicach walentynek, jako że tematyka jak najbardziej pasowała do walentynek, ale rzeczy martwe bywają złośliwe, a umysł płata figle i coś się jednak nie nagrało. A później jakoś tak cała energia w ogóle nie sprzyjała temu, by znów się zasiąść przed aparatem. Dlatego ten walentynkowy temat poruszam dopiero dziś, już w marcu. Ale idzie wiosna, życie rozkwita, emocje zaczynają w nas się budzić i chyba właśnie teraz będziemy coraz bardziej szukać tej miłości. Dlatego może jednak jest to odpowiedni czas, by zadać sobie pytanie, jak znaleźć miłość. Pewnie dla nikogo nie będzie zdziwieniem, że pytanie o miłość, różne pytania o miłość, to jedne z najczęstszych, jakie tarociści słyszą od swoich klientów. Kiedy poznam miłość? Czy w ogóle miłość jest mi pisana? Czy nasz związek przetrwa? Jak naprawić naszą relację? Jak mam utrzymać miłość? I wiele, wiele innych tego typu pytań, kręcących się wokół znalezienia drugiej połówki. I oczywiście ja nie jestem żadnym ekspertem w dziedzinie psychologii, związków, seksuologii, czegokolwiek związanego z faktycznymi danymi czy z jakimiś statystykami, które mogłabym tutaj udostępnić. W tym nagraniu będę się opierać wyłącznie na tym, czego doświadczyłam, stawiając karty osobom szukającym miłości, zadającym właśnie tego typu pytania. I chciałabym poruszyć pewne kwestie związane właśnie z tym, co w tych kartach dane mi było wyczytać. Absolutnie nie będę tutaj poruszać żadnych konkretnych historii, ale przypadki, z którymi się spotykałam, są raczej dość uniwersalne i biorąc pod uwagę to, jak często widzę konkretne odpowiedzi w kartach, jak często z rozmowy z moimi klientami wynika, że borykają się z podobnymi do siebie problemami, To mam nadzieję, że jeżeli również Wy znajdujecie się w podobnej sytuacji, z podobnymi rozterkami i wątpliwościami, to znajdziecie tutaj jakąś odpowiedź dla siebie bez konieczności szukania tych odpowiedzi. No cóż, w tarocie. Chociaż, chociaż oczywiście każda osoba jest inna, każdy przypadek jest inny i konkretne recepty jak najbardziej można je uzyskać, udając się na prywatną konsultację, czy to do tarocisty, czy to w szerszym kontekście. Później możecie dojść też do takich wniosków, że do psychologa. No ale dobra, zaczęłam od tego, że będziemy rozmawiać o miłości, a teraz już Was wysyłam na terapię, więc przejdźmy już do tego, co tarot ma do powiedzenia o miłości. Weźmy na początek jedno pytanie. Kiedy się zakocham? Lub inaczej, kiedy się szczęśliwie zakocham? Kiedy znajdę związek? Kiedy znajdę kogoś, z kim będę mogła, mógł stworzyć szczęśliwy, silny związek? W domyśle pełen miłości, zaufania, zaangażowania. I tak, stawiając tarota można uzyskać odpowiedź konkretną, że na przykład za tydzień jak pójdziesz na zakupy do Lidla, albo za miesiąc na wakacjach, lub cokolwiek innego konkretnego. Może, można uzyskać taką odpowiedź, że, przepraszam, można uzyskać taką odpowiedź, że ta miłość już jest tuż za rogiem, wystarczy przyjrzeć się swojemu otoczeniu, wystarczy dostrzec pewne gesty, które wykonuje wobec nas pewna osoba i to nawet całkiem konkretną osobę można w tych kartach zobaczyć. Ale no, to są takie przypadki, w których no już ta osoba raczej tak bardzo nie szuka pytania kiedy, jak, czy w końcu. I chcę Wam właśnie powiedzieć, jaka odpowiedź najczęściej pada. A mianowicie pada odpowiedź, którą można skrócić, sparafrazować do prostego: a po co ci ta miłość? Wiem, głupie pytanie. Przecież to oczywiste, że jeżeli już szukamy miłości, to po to, by czuć się kochanymi. No i właśnie tu jest cały pies pogrzebany, chociaż to bardzo brzydkie stwierdzenie. Nigdy więcej go nie użyję. Wracając do tematu, no właśnie, po co nam tak naprawdę ta miłość? Dlaczego tak bardzo szukamy innej osoby, by nam powiedziała, by nam udowodniła, że jesteśmy warci kochania, warci tego, by być kochanymi? No bo czym innym jest to poczucie bycia kochanym?
I jak już wiecie, tarot jest narzędziem do pracy nad sobą, do pracy z własną intuicją, a więc właśnie do takiej pracy, która pozwoli nam być lepszymi ludźmi. I właśnie dlatego, szukając jakiejś prostej odpowiedzi na teoretycznie dość proste pytanie, rzadko kiedy taką prostą odpowiedź faktycznie otrzymamy. Kwestia miłości jest niezwykle skomplikowana. Niestety, chcąc, nie chcąc, doszukując się w życiu jak największej prostoty, radości z małych rzeczy i tak dalej i tym podobne, to no jednak miłość jest mega skomplikowana, bo nawet jeżeli uprzemy się, że będziemy tylko w takich związkach, które sprawiają nam radość, przyjemność, to koniec końców gdzieś tam nagle się okazuje, że właśnie pojawi się um, jakiś problem, jakiś zgrzyt, coś nie będzie do siebie pasować i poczujemy się troszeczkę gorzej i co, od razu będziemy rezygnować z tych związków. I tak będzie za każdym razem, jeżeli właśnie nie odpowiemy sobie na to podstawowe pytanie, które zadaje nam tarot, kiedy my go z kolei pytamy o miłość. Po co nam to wszystko? Jeżeli chcemy się poczuć kochani, to dlaczego nie zaczniemy od tego, by faktycznie ukochać sami siebie? I w zasadzie to jest chyba cała filozofia, z którą no niestety zostawiam moich klientów. Jak najbardziej znajdujemy w kartach jakąś receptę do konkretnych przypadków, jakąś konkretną drogę, którą dana osoba może objąć, jakieś ćwiczenia, jakieś praktyki, które będą najodpowiedniejsze właśnie dla tej osoby. Ale wszystko kończy się na tym, idzie ku temu, by najpierw pokochać siebie. To jest taki troszeczkę już utarty paradoks, zawsze gdzieś tam w kobiecych pisemkach czy na forach internetowych udziela się właśnie takich porad. Nie pakuj się w kolejny związek, nie szukaj faceta czy tam kobiety, dopóki nie pokochasz siebie. Spędź trochę czasu sama i sa- czy sam ze sobą, polub siebie. Kocie, czemu ty mi gryziesz statyw? Przepraszam, jak tu się będzie teraz trzęsło, ale chyba kot jest głodny. Za chwilkę dostaniesz jeść. I gdzie byłam? <laughs> Miłości własnej, właśnie. Więc jest to taki utarty schemat i każdy o tym słyszy i każdy sobie myśli, no oczywiście teraz jestem singielką, będę teraz spędzać czas sama ze sobą, czy też singlem czas sam ze sobą. Ale cóż, widzimy, jak to jest w praktyce. Koniec końców szukamy tej miłości, szukamy kolejnego związku, zastanawiamy się, czy jesteśmy w ogóle warci miłości, bo przecież nie udał nam się jeden związek, drugi, trzeci, albo teraz też jesteśmy znowu w jakiejś relacji, która nie do końca nas satysfakcjonuje. I tak naprawdę ciężko będzie znaleźć nam taką satysfakcjonującą relację, stworzyć taką relację, jeżeli nie zaczniemy od podstawy, od siebie samych. Bo Z tego, co zauważyłam, pracując z różnymi ludźmi, którzy konsultują swoje związki, swoje życiowe wybory z kartami, z moją pomocą, to często właśnie bywa tak, że sami siebie nie kochamy, nie zauważamy, jacy jesteśmy cudowni, nie dajemy sobie prawa do poczucia tej wspaniałości, a jednocześnie mamy dużą potrzebę ofiarowania tego uczucia, tej, tego, że ktoś jest wspaniały, że ktoś jest godny miłości i tak dalej, komuś innemu. Zamiast dać to sobie, zamiast powiedzieć sobie, mówić sobie codziennie, że jest się kochanym, że jest się godnym tej miłości, to chcemy to mówić innym. Jednocześnie, mówiąc to innym, oczekujemy, że ten ktoś powie nam to samo na tyle przekonująco, że my poczujemy, że ach tak, faktycznie, to ja też jestem godna miłości, godzien miłości. Z pewnością ktoś o wykształceniu psychologicznym byłby w stanie to wyjaśnić dużo lepiej, ale ja po prostu opowiadam Wam to, co zauważam w mojej pracy. I wniosek, który nasuwa się sam w takiej sytuacji jest no bardzo prosty. Jeżeli my nie mamy tej miłości w sobie, to będziemy ją dawać na zewnątrz. No po pierwsze, nie będzie z czego nalewać do tego wielkiego kielicha udanego związku. A po drugie, skoro my nie wierzymy komuś, skoro nie znajdujemy w sobie potwierdzenia tego, że ktoś nas kocha, no to ta nasza miłość też będzie w drugą stronę nie do końca szczera. Bo tak naprawdę większość ludzi myśli dość podobnie. Jeżeli my mamy jakąś wątpliwość co do uczciwości, co do wiarygodności tych uczuć, które idą w naszą stronę, to ta druga osoba ma dokładnie tak samo. I my, będąc negatywnie nastawieni do tego, nawet może nie do końca świadomie, tylko gdzieś podświadomie, węsząc spisek, że on coś od nas chce, czy ona coś, czegoś od nas chce i to wszystko przykrywa takim płaszczykiem tego, że niby nas kocha, to ta osoba myśli dokładnie tak samo. I my będziemy się stawiać troszeczkę z pozycji takiej obronnej. Ona też się będzie stawiać w pozycji obronnej i koniec końców taki związek no, w końcu się zetrze. W końcu zbudujemy dwie bardzo silne ściany nieufności do siebie nawzajem i nie będzie już tutaj związku. To pierwsza sprawa, czyli kochanie siebie. Danie sobie pozwolenia na to, wiara w to, że jesteśmy godni bycia kochanymi. To jest takie podłoże poczucia własnej wartości, które u wielu ludzi kuleje. Ludzie, którzy wierzą w to, że są godni miłości, rzadko kiedy pytają właśnie o takie sprawy typu kiedy znajdę miłość i czy w ogóle ją spotkam. I tarot podpowiada, że jeśli chcesz być w szczęśliwym związku, to najpierw stwórz taki związek sam, sama ze sobą. Zauważ siebie, zauważ swoje potrzeby, postaw siebie na pierwszym miejscu, zaprzyjaźnij się ze sobą. I ja sobie doskonale zdaję sprawę, że to nie jest takie proste. I chociaż nie każdy jest w stanie tak powiedzieć wprost, że to jest bardzo trudne zadanie, bo o tym zazwyczaj nie myślimy, to jednak kiedy zaczynamy pracować ze sobą, ze swoim poczuciem własnej wartości, to nagle okazuje się, że no nie potrafimy sobie przyznać, uznać sobie tego, że zasługujemy na bycie szanowanymi, bycie kochanymi, bycie szczęśliwymi. Więc karty zazwyczaj odpowiadają: popracuj najpierw nad poczuciem własnej wartości, pokochaj siebie. I później to pytanie, po co nam ta miłość, po co nam ten związek, staje się troszeczkę łatwiejsze. Bo już nie chodzi o to, by poczuć się w końcu kochanym człowiekiem, poczuć się pełną istotą ludzką, bo żyjemy też często w takim przekonaniu, że będąc singlem, no nie jesteśmy kompletni. Potrzebujemy tej drugiej osoby, żeby nas uzupełniła. Tylko znajdujemy odpowiedzi czasami troszkę bardziej materialne, troszkę bardziej przyziemne, mniej romantyczne, ale realizacja takich powodów jest dużo bardziej satysfakcjonująca i dużo łatwiejsza, przyjemniejsza, bo nie szukamy już mistycznej miłości, która rozwiąże wszystkie nasze problemy. Nie szukamy człowieka, który będzie idealny i bez skazy, który pomoże nam, nam samym się naprawić. Bo nie łudźmy się, no nie ma takich ludzi. Każdy z nas niesie swój bagaż i wchodząc w związek, to dwie osoby wnoszą w ten związek swój bagaż i jeżeli nie są świadomi siebie, nie pracują nad swoją podświadomością, nad swoim życiem, to oboje, obie te osoby oczekują, że ta druga je naprawi. A niestety, znaczy jest oczywiście możliwe, że w związku będziemy się naprawiać nawzajem, ale no nie da się, nie pracując też, nie naprawiając się samemu. Dobra. Druga sprawa. Często okazuje się, tak na początku wynika z kart, a później w rozmowie się to potwierdza, że związek potrzebny nam jest po to, by właśnie poczuć się kompletnym. Często spotykam kobiety, które utwierdzają się w tym, że ich potrzeba bycia w związku jest podyktowana głównie takimi założeniami narzuconymi przez kulturę, że po prostu kobieta musi być w związku, musi mieć rodzinę, musi chcieć żyć z kimś.
bo jako jednostka jest niekompletna. I to jest bardzo ważne, by zastanowić się, czy na pewno związek, miłość jest czymś, co jest nam potrzebne do tego szczęścia. Praca z tarotem, no i jak każda inna praca ze świadomością, jakikolwiek rozwój duchowy, pozwala odnaleźć indywidualny cel, jaki mamy w życiu i podążać ku niemu. I nie każdy musi w swoim życiu być właśnie w jakiejś relacji i tworzyć związek. Nie jest powiedziane, że jeżeli ktoś ma predyspozycję do bycia, no cóż, samotnikiem, to nigdy nie zazna takiej miłości, takiego ciepła. Po pierwsze, najważniejsza rzecz, jaką powinien zrobić, to szukać tego ciepła w sobie. To już chyba wyjaśniłam. I znajdując takie właśnie ciepło i miłość w sobie, może się okazać, że wcale nie będzie potrzebował już drugiej osoby. Albo wręcz przeciwnie, będzie szukał drugich osób, by dzielić się sobą i nie ma w tym absolutnie nic złego i jest to zawsze wskazane. Tylko właśnie po co? Trzeba wiedzieć, po co to jest, co nam daje tak naprawdę relacja z drugim człowiekiem. I absolutnie nie mam tu na myśli, że zawsze związek musi być po coś konkretnego, bo jak najbardziej miłość jest bezwarunkowa i warto się nią obdarowywać, ale się właśnie, inne osoby i przede wszystkim siebie samych. I jeżeli wchodzimy ciągle w jakieś relacje, które nas nie satysfakcjonują, z których wychodzimy poobijani, w których zastanawiamy się, co z nami jest nie tak, że znowu jakaś relacja nam nie wyszła, albo nie wychodzi, albo e, siedzimy w takich toksycznych związkach, relacjach, albo z kolei nie możemy właśnie żadnej konkretnie znaleźć. Ciągle gdzieś się rozmijamy z tym poczuciem bycia kochanym, no to, no, to trzeba sobie zadać to pytanie właśnie, po co mi to? Dlaczego tak się dzieje? Jaką pustkę zapełniam sobie tym wszystkim? A, bo to jest troszeczkę tak, jakbyśmy właśnie, jakby było nam zimno w głowę i my byśmy zakładali na nią skarpetki. No działać działa, da się jakoś tam wcisnąć tą głowę w skarpetkę, tak? Ale no, no nie będzie to zbyt funkcjonalne. A trzeba poszukać prawdziwego powodu, prawdziwego, że tak powiem, wypychacza tej dziurki, dziury, którą mamy w sobie, tej pustki. I zazwyczaj właśnie jest nią miłość własna. Wydawało mi się, że mam minimum trzy punkty, które chciałam poruszyć na ten temat, no ale w zasadzie wystarczą te dwa. Czy na pewno nasza chęć bycia w związku jest podyktowana naszym wewnętrznym poczuciem, że tak, potrzebujemy drugiej osoby w naszym życiu?
A druga sprawa, po co jest nam miłość? Do drugiego człowieka, od drugiego człowieka, z drugim człowiekiem. Żeby nie budować związku na potrzebie bycia kochanym, bo tą potrzebę możemy zaspokoić sobie tylko i wyłącznie sami. Oczywiście tak, druga osoba jak najbardziej powinna nas kochać, okazywać nam tą miłość, ale to nie jest ta baza, to jest jakby śmietanka na torcie, czy tam nawet, może już nawet wisienka. Bo nie zrozumcie mnie źle, jeżeli ktoś przychodzi do mnie szukając miłości, to ja mu nie mówię: weź pani, panie, zapomnij o tym w ogóle, skup się na sobie, zostań mnichem, dbaj o swój rozwój duchowy i bądź zadowolony z życia takim, jakie jest. Absolutnie nie, bo to jest tylko baza, nad którą no, mało z nas, mało kto z nas pracuje tak naprawdę, no bo mamy e, wpajane od dziecka, że trzeba założyć rodzinę, że związek jest najbardziej potrzebny. Jesteśmy otoczeni mnóstwem historii romantycznych, miłości, wizerunkami tego, jak powinna miłość wyglądać i no, no nie ukrywajmy, że ona jest jakaś super przyjemna, tak? Tu Kopciuszek spędza okropne życie, dopiero poznaje księcia, który ją ratuje z niedoli, czyli sprawia, że nagle jest warta wszystkich dóbr, które on jej ofiarowuje. Tu z kolei ktoś ma mnóstwo perypetii i nie może być ze swoim ukochanym, wyjeżdża, albo który nie może się zdecydować. Ciągle ta miłość jest przedstawiana jako coś mega trudnego. A zapewniam Was, wcale nie jest trudna, tylko musi mieć dobre fundamenty, musi mieć ten, ten miłosny torcik, musi mieć tą bardzo dobrze wypieczoną bezę? No niech będzie beza. To musi być dobrze upieczona beza. Chciałam powiedzieć biszkopt, ale beza jeszcze lepiej. Więc to musi być dobrze upieczona beza z dobrych jajek, wybranych przez ciebie samego, samą, zjedzonych też samodzielnie, bo to musi być miłość własna, musi być szacunek do siebie, musi być chęć obdarowania ludzi tym, co mamy sami wewnątrz siebie, z czego jesteśmy w stanie korzystać, z czego korzystamy chętnie. Tak. Przyznam, że za pierwszym razem te moje myśli były trochę bardziej spójne, ale mam nadzieję, że zrozumieliście mój przekaz. To nie jest moja wiedza, którą ja się tam dzielę, mówię wam teraz, jak macie żyć, bo to nie ja sobie to wymyśliłam. Po prostu przychodzą do mnie ludzie z pytaniem o miłość, z pytaniami o miłość i naprawdę w większości przypadków Dzięki kartom dochodzimy do wniosku, że brakuje tej podstawy. I tak w okresie już powalentynkowym, przy tej rozbudzającej się przyrodzie, kiedy miłość będzie w nas kwitnąć, chciałabym Wam właśnie przekazać taką coachowską mądrość, że kochajcie siebie, pracujcie nad tym. To nie jest łatwe zadanie, ale jest wykonalne. A jeżeli nie wiecie jak, nie wiecie jaką metodę dla siebie wybrać, w jaki sposób, nad czym dokładnie pracować, od której strony podejść tego jeża, którym jest wasze poczucie własnej wartości, to właśnie. Mówiłam na początku o psychologach. Czasami jest to bardzo trudne, mega i ma dużo podłoże gdzieś już w dzieciństwie. Tam jest, są jakieś traumy, jakieś niewyjaśnione kwestie, które spychamy głęboko, z którymi nie potrafimy sobie poradzić. To wtedy jak najbardziej terapia u psychologa będzie wskazana. Obok, jako suplement takiej terapii, lub jeżeli nie czujecie się tak bardzo przytłoczeni byciu, byciem sami ze sobą, to jak najbardziej wróżka, tarocistka, inna jakaś forma terapii z energią, pracy z energią jest super wskazana. Można to robić z jakimś ekspertem, można jak najbardziej samemu. Opcji jest całe mnóstwo i jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej, to jak najbardziej zapraszam do sekcji komentarze lub w jakiejś wiadomości prywatnej do mnie na Facebooku, na Instagramie. Wszystkie linki macie w opisie. Tymczasem bardzo dziękuję Wam za oglądanie, jeżeli dotrwaliście <laughs> aż tak daleko. Mam nadzieję, że wyciągniecie coś z tego dla siebie, że przekaz mimo wszystko będzie zrozumiały. No i co? I do zobaczenia wkrótce. Pa!